Yy, no, no i siema, witam ponownie. Otwieram dzisiaj trzy kapsułki. Yy, jedna taka kapsuła kosztuje piętnaście dolarów, także nie mało, ale najciekawsza rzecz to jest naklejka Cloud nine warta pięćdziesiąt dolarów, także klikam sobie otwórz oczywiście i lecimy z tematem. Mam nadzieję, że tutaj dzisiaj coś zrobimy. Liczymy na folię. Dobra, zobaczmy, ile jest ta naklejka warta. Zacznijmy od tego. A na sam początek. Uuu, i jest to pierwsza naklejka i mamy tu już na zero, powiedzmy, lekka strata, lekka kraksa można powiedzieć, w porządku. Ja przypomnę, że kapsuła kosztuje jedna sześćdziesiąt złotych, polecam, fajne kapsuły w ogóle, dzisiaj ją rozkminiłem i testuję ją przy okazji na żywo i jest największe gówno tak zwane. Jest to najmniej warte z tego, co kojarzę, generalnie shit totalny, zobaczmy, ile to, no dwadzieścia złotych, dwadzieścia, trzydzieści, ok, that's kind of fine. Otwieramy sobie ostatnią kapsułkę. Proszę, no patrzcie, jakie to jest piękne. Cloud nine, mhm, that's right, I'm saying. Spróbujmy. Dzisiaj mam humor gituwa, także liczę na pozytywną energię. Trzymam kciuki, Cloud nine, pach, pach, pach. G dwa. That's kinda fine, ale sprawdźmy to. Ile jest wart ten gigant. <laughs> Na czterdzieści złotych, także dzisiaj niestety na e, minus pięćdziesiąt złotych. Dobrze mówię, jest sześćdziesiąt, jest czterdzieści, jest sto i tu jest warte trzydzieści, to jest sto trzydzieści siedem dych straty. Tyle. No niestety, czasem tak bywa.